W dzisiejszym odcinku muszę odwiedzić wszystkie stadiony Mistrzostw Świata w 5 godzin. U Kuby zostawiłem 10 000 zł. Jak uda mi się wykonać to wyzwanie, pieniądze wracają do mnie. Jednakże jeśli polegnę i nie wykonam tego zadania, przegrywam 10 000 zł. Pod każdym stadionem będę musiał zrobić zdjęcie, ale oprócz tego czekają na mnie ekstremalne wyzwania. Kuba naszykował mi zadania, które będę wykonywał. Łącznie jest ich 8. Żeby podróżować dalej pod każdym obiektem, muszę wykonać to wyzwanie. Oglądajcie do końca i zobaczcie, czy uda nam się odwiedzić wszystkie stadiony w 5 godzin. Puszczam stoper i zaczynamy nasze wyzwanie. Czas ruszył. Od teraz mamy 5 godzin. Fotka zrobiona, więc teraz czas na moje wyzwanie.
Pierwsze zadanie dla Qeska: znaleźć ten oto puchar w tym pięknym parku przed Al Bayt Stadium.
Obiekt stadionu jest ogromny, więc zadanie będzie bardzo trudne. Subskrybujcie kanał, bo z Kataru robimy daily. Do końca Mistrzostw Świata codziennie filmy o godzinie 14 od poniedziałku do piątku, a w soboty i niedzielę o 10. Więc subskrybujcie! A teraz czas na wyzwanie. Czekam i będę szukał dobrze. Kuba poszedł schować puchar. Jesteśmy zawsze tam, gdzie nasza Polska gra! Jednakże ekipa stwierdziła, że schowają gdzieś indziej.
Ja wiesz co, może chodźmy jednak z tamtej strony. Proponuję za tym sześciokątnym słupem po prostu. Żeby tego nie było tak, wiesz.
Puchar został schowany i mogłem zacząć go szukać. Mogę zdjąć, tak? Że to może być wszędzie, patrzcie to. Jest tak ogromny park, że to może być w każdym miejscu tutaj. Nie było mówione, że nie mogę pytać, nie? Hi bro! Ziomek tutaj za moimi plecami. Nie wie, gdzie jest trofeum. Pod ławką nie ma. Tam są jakieś rowerki wodne. Jak oni to włożyli do rowerków wodnych, chyba by tutaj tego nie włożyli. Ale miałoby to potencjał, patrzcie. Wydaje mi się, że to zadanie może nas troszeczkę spowolnić. Czas niestety ucieka. A jak trofeum nie było, tak trofeum nie ma. Zacząłem się martwić, czy to zadanie jest w ogóle do wykonania. Kurw, co jest? Myślałem, że to trofeum. To kaczor. Ale ładny. A jak przyniosę wam kaczkę zamiast pucharu, to może być? Kaczora jednak nie chcieli i musiałem zacząć się spieszyć, bo czas uciekał nieubłaganie. Na szczęście powiedzieli mi, że jestem blisko znalezienia. Jak byłem blisko, jak patrzyłem, tam szedłem. I w pewnym momencie coś zobaczyłem. Chyba mam. Mamy, widzowie. Jest puchar Mistrzostw Świata. Bierzemy go. Możemy jechać na drugi stadion. Mamy puchar ze sobą, zabieramy go i ciśniemy na drugi obiekt. Uber przyjechał i ruszyliśmy dalej. Dojechaliśmy na drugim stadion, Lusail Stadium. On właśnie znajduje się za moimi plecami i uwaga, na tym stadionie zostanie rozegrany finał Mistrzostw Świata. Napiszcie teraz w komentarzu, kto waszym zdaniem dojdzie do finału. Foto zrobione, to teraz pytanie do ciebie. Jakie mamy wyzwanie?
30 żonglerek, po prostu.
Zaczynamy. Robię żonglerki, a ty zostaw łapkę w górę, bo jak wbijecie 5000, to spróbuję zdobyć autograf na koszulce Messiego. Wyzwanie wykonane, to oznacza, że możemy śmigać na trzeci stadion. Zamówiłem Uberka, będzie za 4 minuty. Czas nas goni, wydaje mi się, że najdłuższy odcinek mamy za sobą. Jedziemy na trzeci obiekt.
Dojechaliśmy do trzeciej lokalizacji, Ahmed Bin Ali Stadium. Tam on jest, idziemy bliżej, żeby go zobaczyć z lepszej perspektywy. Zanim zrobimy wyzwanie, to czas na zdjęcie. Zdjęcie mamy zrobione, to teraz pytanie, jakie jest moje wyzwanie?
Tym razem zadaniem Kacpra będzie zrobić sobie zdjęcie z kibicami innej reprezentacji. Dobrze się składa, bo kilku tutaj widzimy.
Mamy flagę Polski, widzimy kibiców Brazylii. Zapytamy się, czy można sobie z nimi zrobić foto. Oby tak, bo innych kibiców tutaj nie widzę.
Sorry, hello. Are you a Brazilian fan? We are taking photos with fans from different countries. Can we take a photo with you?
Yeah, sure.
Oh, no problem.
Oh, thank you very much. Dobra, no to robimy, widzowie, w takim razie zdjęcie. Do końca wyzwania mamy 2 godziny 56 minut, a to jest dopiero trzeci stadion. Zbliżamy się już pod stadion. Trochę musieliśmy przejść i na to też straciliśmy chwilkę czasu, no ale jest stadion. Jestem bardzo ciekawy, jakie będzie tutaj wyzwanie. Mam nadzieję, że one mnie nie spowolni. Education City Stadium za moimi plecami. To jest czwarty obiekt, który odwiedzamy. Dawaj, strzelimy teraz fotę, że jesteśmy, bo to jest część także naszego wyzwania. I co ciekawe, na tym stadionie zagra reprezentacja Polski, więc będziemy mieli okazję przyjść, obejrzeć mecz, a mecz już jest jutro. Więc subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, bo także pojawi się vlog z tego spotkania w środę. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. No i czas na moje wyzwanie.
W obrębie tego obiektu jest boisko do koszykówki i zadaniem Qeska jest je znaleźć i trafić piłką głową do kosza.
Znalazłem boisko i czas na wyzwanie. Dobra widzowie, to zaczynamy trafianie. Za pierwszym! Za to zostawcie łapkę w górę. Już widzę piąty stadion Mistrzostw Świata. Zbliżamy się pod obiekt i zaraz zobaczycie, jak on wygląda, ale z daleka robi to mega wrażenie. Khalifa International Stadium to kolejny obiekt, który odwiedzamy. Dawaj, robimy od razu zdjęcie. Ja mam nadzieję, że wyzwanie będzie łatwe. Już się w ogóle ściemniło. Zaraz pokażę Wam czas. Ale wiem, że już musimy się na pewno <laughs> śpieszyć, bo zegar tyka cały czas. Mamy godzinę 3 i od teraz 3 obiekty. Na szczęście one są już blisko, dlatego zasuwamy. Czas ucieka cały czas, jedziemy dalej. Jesteśmy przy kolejnym stadionie. Jest to obiekt, na którym zagra m.in. Australia, Kamerun i jeszcze inne reprezentacje, ale wyróżnia on się nietypową bryłą w kształcie muszli i na pewno z dalekiej perspektywy robi super wrażenie. Bliżej nie da się podejść, bo tutaj mamy już bramę. Foto zrobione, a to oznacza, że czas na wyzwanie.
Tym razem zadaniem Qeska będzie założyć dziurkę jakiemuś kibicowi pod stadionem.
Yeah. Czasu było coraz mniej, ale my dojechaliśmy na kolejny obiekt. Jesteśmy na kolejnym stadionie. Czasu jest bardzo mało, więc szybko robimy zdjęcie i wyzwanie.
A więc tak, Qesek musi wymienić 10 żonglerek z jakimś kibicem.
Yeah, you can.
To ten.
Yeah. Done.
To pokazuje, że będziemy za 13 minut, więc jest bardzo ciężko. Czy wykonamy to wyzwanie? Nie wiem, musicie oglądać do końca, ale w puli jest 10 000 złotych. Trzymajcie kciuki. Już teraz czasu było bardzo mało. Jesteśmy pod stadionem, on znajduje się za moimi plecami. Stadion 974, na nim dwa mecze rozegra reprezentacja Polski, ale Soku, dawaj swoje wyzwanie. Ale na początku zdjęcie. Zostały 3 minuty, żeby nie było. Proszę bardzo, foto, cyk. Ja odkładam kamerę. Czas na wyzwanie.
Ostatnim zadaniem Qeska będzie znalezienie wielkiego Pucharu Mistrzostw Świata.
Dobra, została niecała minuta. Musimy się trochę rozejrzeć po tym terenie. 10 tysięcy. Jest! Widzę. Widzę, widzę, był za kontenerem. Będzie to dosyć dziwne, bo tam dużo ludzi stoi. 16 sekund. Mamy to. 16 sekund, mamy to. Widzowie, Puchar Mistrza Świata i 10 koła zostaje na moim koncie. Zaraz usłyszycie minutnik, który zadzwoni i zakończy to całe wyzwanie. Właśnie już dzwoni, więc zadanie zostało wykonane. Minutnik został wyłączony. I takim oto sposobem wykonujemy to wyzwanie. Zostawcie subskrypcję na kanale, bo już jutro o godzinie 14 pojawi się film, jak zamieszkaliśmy z reprezentantem Polski. Do zobaczenia. A jeśli chcecie obejrzeć więcej filmów z Kataru, to teraz wejdźcie na kanał Superbet, ponieważ o godzinie 15 pojawi się tam kolejny odcinek.